Coś głęboko ukrytego właśnie zostało ujawnione. Anioły pokazują mi obraz dwóch dusz, które przez wiele żyć krążyły wokół siebie, a teraz ich linie znowu się przecinają. To nie przypadek. To wezwanie z samego centrum twojego przeznaczenia. Nie odwracaj wzroku od znaków, które do ciebie docierają. Twoja bliźniacza dusza istnieje i właśnie teraz jej prawda wychodzi na jaw. To, co było zakryte, zaczyna być widoczne, a ty jesteś gotowa, by to zobaczyć. Ten przekaz nie trafił do ciebie przez przypadek, kochana. Anioły szepczą, że twoje serce zaczyna odbierać fale energetyczne, które płyną z serca drugiej duszy. To połączenie nie zna granic czasu ani przestrzeni. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam cię do naszego kręgu kobiet na Telegramie. Link znajdziesz w opisie. Tam czekają codzienne przesłania od aniołów, które mogą być dokładnie tym, czego dziś potrzebujesz. Twoja bliźniacza dusza to nie tylko ktoś, kto cię pociąga. To osoba, która odbija cię jak lustro. Pokazuje twoje światło, ale też twoje cienie. Spotkanie z nią to przebudzenie, które odmienia całe życie. Anioły pokazują mi, że to połączenie jest aktywne. Nawet jeśli jeszcze się nie spotkaliście lub kontakt został przerwany. Na poziomie duszy nic nie zostało utracone. To więź, która nie potrzebuje słów. Możesz doświadczać intensywnych emocji, nie wiedząc, skąd się biorą. To dlatego, że twoja dusza odbiera impulsy od tej drugiej, jej tęsknoty, myśli, niepokoje. Jesteście ze sobą energetycznie zsynchronizowane. Spotkanie z bliźniaczą duszą to jedno z najbardziej transformujących doświadczeń, ale nie zawsze jest łatwe. Anioły przypominają, prawda boli tylko wtedy, gdy jest tłumiona. Gdy ją przyjmiesz, uzdrawia. To, co się właśnie ujawnia, to głęboka świadomość. Jesteś częścią czegoś większego. To nie jest tylko relacja, to misja. Spotykacie się po to, by się rozwijać, by leczyć, by przypomnieć sobie, kim naprawdę jesteście. Może teraz jesteście osobno, może droga była trudna, ale anioły zapewniają, to oddalenie miało swój cel. Każda chwila ciszy, każdy ból miał cię przygotować na przyjęcie tej prawdy z nowym sercem. Bliźniacza dusza nie przychodzi, by wypełnić pustkę. Ona przychodzi, gdy jesteś gotowa ją spotkać nie z potrzeb, ale z pełni. To jest miłość oparta na duszy, nie na braku. Anioły szepczą. Jeśli pragniesz tej relacji, najpierw stań się osobą, która będzie gotowa ją unieść.
Bo taka miłość wymaga świadomości, odwagi i gotowości na największe wewnętrzne zmiany. Wszystko, co się teraz dzieje, prowadzi cię do tej prawdy. Nie musisz jej wymuszać ani szukać. Wystarczy, że pozwolisz sobie ją zobaczyć, a ona sama znajdzie drogę do twojego serca. Nie bój się intensywności tego połączenia. To, że czujesz tak głęboko, oznacza, że twoja dusza się budzi. Anioły prowadzą cię przez ten proces, krok po kroku. Jesteś bezpieczna, jesteś gotowa. Zostań jeszcze ze mną. Bo anioły mają dla ciebie ostatnie słowa tego przesłania. Słowa, które pomogą ci przyjąć prawdę o tej relacji z łagodnością i siłą, której już dziś w sobie nieświadomie nosisz. Anioły pokazują mi teraz, że ta prawda nie musi boleć. Ona może wyzwalać. Gdy spojrzysz na swoją bliźniaczą duszę bez oczekiwań, bez potrzeby kontroli, wtedy właśnie zaczyna się prawdziwe zrozumienie i prawdziwa wolność. Ta osoba, z którą jesteś połączona, może teraz przechodzić przez swój własny mrok. Anioły szepczą. Nie każda droga jest równoległa. Czasami trzeba się oddalić, by naprawdę się odnaleźć. I właśnie to dzieje się teraz. Nie czekaj, aż druga strona zrobi pierwszy krok. Twoim zadaniem nie jest bieganie za kimś, ale stanie w swojej prawdzie. Anioły przypominają, miłość bliźniaczych dusz nie polega na trzymaniu się kurczowo, ale na wzrastaniu równolegle. Jeśli czujesz wewnętrzne wezwanie, by coś zmienić, coś odpuścić lub coś wybaczyć, zrób to. Te działania, choć pozornie małe, mają ogromną moc transformacji energetycznej między wami. Zobacz, jak wiele już przeszłaś. To, że dziś słyszysz te słowa, oznacza, że jesteś gotowa nie tylko znać prawdę, ale też ją przyjąć. A w tym przyjęciu jest siła, która otwiera drogę do nowego rozdziału. Twoja dusza nie szuka tej drugiej w chaosie. Ona przyciąga ją przez ciszę, przez spokój, przez ukochanie samej siebie. Anioły proszą, wróć do siebie. Tam właśnie jesteście najbardziej połączeni. Każdy sen, każde nagłe wspomnienie, każda emocja bez wyraźnego powodu może być znakiem, że ta więź się uaktywnia. Wszechświat wysyła ci sygnały. Subtelne, ale nie do zignorowania. Zostań jeszcze ze mną, bo anioły mają dla ciebie jeszcze kilka słów. Słów, które pomogą ci zaufać tej świętej relacji, nawet jeśli jeszcze jej nie rozumiesz. W pełni. Bo prawdziwa miłość nie potrzebuje dowodów. Potrzebuje przestrzeni. Anioły pokazują mi teraz, jak ważne jest, byś nie zaprzeczała temu, co czujesz w głębi siebie. Nawet jeśli nie masz jeszcze wszystkich odpowiedzi, twoja dusza wie więcej niż mówi umysł. I to właśnie ta wewnętrzna mądrość ma dziś być twoim kompasem.
Twoja bliźniacza dusza może być teraz daleko fizycznie, ale energetycznie jesteście bliżej niż kiedykolwiek. Każde przebudzenie w tobie, każda decyzja, by kochać, ufać, uzdrawiać, rezonuje również w niej. To związek, który działa poza czasem. Nie oceniaj tej historii przez pryzmat tego, co było. Anioły szepczą, to, co przed wami, może być znacznie większe niż przeszłość. Ale by tak się stało, potrzebujesz zamknąć stare drzwi nie z żalem, ale z wdzięcznością. Bliźniacze dusze nie pojawiają się w naszym życiu, by spełnić marzenia. One pojawiają się, by nas przebudzić, by potrząsnąć naszym sercem i przypomnieć, że jesteśmy kimś więcej niż tylko rolami, które gramy. Jeśli czasem czujesz się zagubiona, anioły proszą, nie szukaj odpowiedzi na zewnątrz. Prawda o tej relacji nie znajduje się w słowach drugiej osoby. Znajduje się w tym, jak ty się przy niej rozwijasz, zmieniasz, uzdrawiasz. Miłość bliźniaczych dusz nie polega na posiadaniu, ale na uznaniu świętości tej więzi, nawet jeśli nie przybiera ona formy, jakiej oczekujesz. To uczucie, które nie potrzebuje potwierdzenia, bo samo w sobie jest dowodem. Zobacz, jak wiele już wiesz, jak wiele zrozumiałaś, choć nikt ci tego nie powiedział. To dlatego, że ta miłość nie przemawia przez logikę. Ona mówi językiem duszy. I dziś właśnie nauczyłaś się go słuchać. Zostań jeszcze przez chwilę, bo anioły są już gotowe, by przekazać ci słowa zakończenia. Słowa, które domkną ten przekaz z miłością, nadzieją i spokojem. Jesteś bliżej uzdrowienia tej relacji, niż możesz sobie wyobrazić. Anioły proszą mnie teraz, abym przekazała ci jedno zdanie, które niesie w sobie cały sens tej podróży. Wasze dusze już się odnalazły. Teraz czas, abyście obie to sobie przypomniały. Wszystko, co przeżyłaś do tej pory, prowadziło cię do tego zrozumienia. Jeśli to przesłanie trafiło do twojego serca i czujesz, że było skierowane właśnie do ciebie, potwierdź jego przyjęcie, wpisując w komentarzu liczbę 555. To znak dla aniołów, że usłyszałaś ich głos i jesteś gotowa podążyć dalej swoją świętą ścieżką. Zapraszam cię również do subskrypcji tego kanału, abyś mogła regularnie otrzymywać kolejne przesłania od aniołów, które pomogą ci głębiej zrozumieć swoją drogę i relacje, które odmienią twoje życie. Dołącz do naszego zamkniętego kręgu kobiet na Telegramie, gdzie każdego dnia dzielimy się miłością, wsparciem i światłem.
Link do grupy znajdziesz w opisie tego filmu. Tam twoja dusza znajdzie przestrzeń, w której naprawdę zostanie usłyszana. Bądź uważna na kolejne przesłania, które już wkrótce pojawią się na tym kanale. Niektóre z nich będą odpowiedzią na pytania, których jeszcze nie zdążyłaś zadać. Inne będą przypomnieniem, że nie jesteś sama. Dziękuję Ci za Twoją obecność, otwartość i odwagę, by przyjąć tę wiadomość. Twoja dusza jest piękna, silna i gotowa na miłość, która przekracza granice czasu, przestrzeni i lęku. Idź teraz w świat z podniesionym czołem i sercem pełnym nadziei. Twoja droga została pobłogosławiona, a anioły są przy tobie. Prowadzą, chronią i szepczą. To, co najpiękniejsze, właśnie się zaczyna.